Dostojny jubilacie, dziś masz urodziny, z tej właśnie okazji życzenia ci złożymy.
W tych pięknych okolicznościach dzikiej natury, gdzie widać morze, palmy i góry.
A że siedemdziesiąt wiosen już stawiło, życzyć sto lat życia za mało by było.
Więc jubilatowi życzymy radości.
I wiele lat życia tylko w obfitości.
Kiedy grywam z dziadkiem w szachy, wtedy ubaw jest po pachy. Ping-pong siatka to nie gratka dla naszego super dziadka. Wymachując swoim gnatem, kończy partię pięknym matem.
Na boisko z nami chadzał i do szkoły odprowadzał. Lecz czasami skrytykuje, gdy ktoś chleba nie spróbuje. Jeśli z nami coś wygrywa, to się cieszy jego mina.
Nas zawozi do Cichowa, a tam to znów bajka nowa. Woda, plaża, leśne grzybki i od pana Felka rybki. Tam w jeziorku się kąpiemy, tu obiadek pyszny zjemy. Dziadek grilla nam zapali, kiełby nigdy nie przypali. Kiedy kwiaty przekwitają, pszczoły miodek nazbierają. Miodobranie już tam hula, dziadek ręce pcha do ula.
Użądliła dziadka pszczoła, ja pierniczę, dziadek woła. Obolały dziadek cały, krzyczy na głos, konowały! A gdy miną polskie skwary, dziadek świata jest ciekawy. Do Hiszpanii z babcią jedzie, w ciepłym morzu pływać będzie.
To na nartach dziadek śmiga, to palety ciężkie dźwiga, bo szczególny to przypadek, ten nasz kochający dziadek. Teraz ja?
Tak.
Lubię z dziadkiem kosić trawę, wtedy super mam zabawę, a gdy lato słonko grzeje, do basenu wodę leje.
Zdrowia, szczęścia winszujemy i za wszystko dziękujemy. Więc dlatego, proszę pana, czas otworzyć już szampana.